Witam ciasteczkowo. Zapraszam na depilacja challenge. No dzisiaj będzie super odcinek, słuchajcie. Mam asystenta ekstra łydkę taką owłosioną. <laughs> Słuchajcie, wykorzystam, znaczy <laughs> śmiać mi się chce, bo asystent mój nie wie, co go czeka. <laughs> Chyba nigdy nie miał depilacji. No i może to dobrze, bo przynajmniej będzie miał niespodziankę, bo już popłakałam się ze śmiechu. Słuchajcie, będzie to super cukrowa pasta. No nie wiem, <laughs> zobaczymy, może super, ale super przepis. Oglądajcie, depilujemy owłosione łydki. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, dajcie łapki w górę, jeśli chcecie więcej takich odcinków, takich challenge'y. No i gdzie ja jestem? W kuchni Renaty. Przełączamy kanał i jesteśmy na kanale. Nie żartuję, jesteśmy w ciasteczkowym kanale, <laughs> ale użyczymy sobie kuchenki mojej. No taką 3/4 szklanki cukru zużyję. Dodamy trochę soku z cytryny. To się musi rozpuścić. Ojejku, już mi jest ciary mam. Słuchajcie, jeszcze co tu damy? Trochę wody, nie wiem ile. Tyle. Dobra. Nie mieszamy. Podgrzewamy to oczywiście. Rozpuszczamy cukier. Oj, czemu ja tak dyszę? Trochę mam nerwów chyba, bo będę robiła tutaj. Ja nie mam włosów, więc nie mogę sobie <laughs> zrobić. Czy mam na głowie. Dobra. 3 minutki, tak myślę, że wystarczy, jak to będziemy przygotowywać. Zobaczcie, ona tak gęstnieje. Nie, tak, bo to jeszcze musimy przestudzić, przecież nie damy takiego wrzątku, bo rany boskie to zrobimy sobie bąble. No, przeleję sobie to do miseczki i poczekamy chwilę. Będzie bardzo cię bolało, wytnę ci trochę, utnę ci.
Da radę. Da radę. Nie wycinaj.
Trochę skrócę.
A w życiu.
No mówię ci.
Nie, bo to będzie oszustwo.
Nie, przecież zawsze to nie można tak mieć długich do depilacji.
Można. Dawaj, dawaj.
Zobaczcie, jakie owłosione. No on nie golił 21 lat. No urosły. Słuchajcie, ja sobie muszę trochę je tu skrócić, myślę. Tak, bo to nie, potem mi nie złapie. No spróbujemy, czy to w ogóle złapie ten cukier. Ja pierdolę. Co najlepiej było mu to tak wyciąć i już by nie było widać. <clears throat> No to zaczynamy. Znaczy muszę to przestudzić. Bo go nie oparzyła. Jeszcze chwilę. Wszystko mi tu leci. Maciej, mów, czy to gorące?
Nie wiem, nic nie czuję.
Nie?
A, parzy!
O! Parzy jednak.
Ale dobra, no, już nie.
Tyle?
No.
<laughs> No to teraz.
O Jezu, takie duże!
<laughs> Nie duże.
Nie takie duże!
No czekajcie, no chwila tu.
Nie, pierdzielę.
Napięcia, no i...
Nie!
Raz!
Ej, to nic nie boli.
Proszę, są!
A kurde, teraz boli!
<laughs> O, piecze, no właśnie, jakimś żelkiem ci tu posmarujemy zaraz.
O! Piecze! Jezus, a tak bez ostrzeżenia nie policzyłaś 3, 2, 1.
To boli. <laughs>
A wszystko wytegowałaś?
No nie wszystko, ale trochę wyszło, no bo to pewnie na kilka razy, to nie jest tak tyle.
No to tyle. No to dawaj jeszcze raz, no musisz.
Nie, nie, a po co?
Ale sprawdź, czy jeszcze działa, no testuj to, no.
Ale działa!
To trzeba nowym wtedy już?
No tak. O, tu krewka się leje, no wystarczy, dość. <laughs> Dość.
<laughs> Jaka krewka?
Na dzisiaj dość. No wyrwaliśmy te włoski.
Gdzie? No co ty?
No tu. <laughs> No skuteczna ta depilacja, powiem wam. Sama się nie spodziewałam, że tyle włosów wyrwę. No wiadomo, Maciek ma bardzo owłosione, więc to trzeba na kilka razy. I myślę, że taka porcja, którą zrobiłam, na nasze nogi kobiece wystarczy. I no teraz mówię, że są jakieś tam podrażnienia. Wiadomo, po każdej depilacji są podrażnienia, oliweczką smarujemy i wszystko znika. No mam jeszcze ten preparat cudowny, więc gdzie moje włoski widać? Mam już, bo ja chodzę właściwie do kosmetyczki, słuchajcie, woskiem sobie, ale może już przejdę na ten cudowny sposób domowy. Zobaczymy, jak to działa. A, mi się przypomniało właśnie, jak na rękę robię. Młody był malutki. Zasypialiśmy, opowiadaliśmy sobie bajki, a on mi robił depilację, słuchajcie, taśmą taką. <laughs> Normalnie taśmą klejącą i... A, ty, poszło, dobre, ale czy on tu widać moje woski? Nie wiem, bo są bardzo jasne, ale wow, jest zaczerwienione i włosów chyba już tu nie ma. I poszło, czułam, że wyrywałam. <laughs> Nie, dobre to, no dobre, dawaj, działa, działa. Fajny sposób. Jeżeli się spieszycie, nie macie momentu ani czasu iść do kosmetyczki, możecie zrobić sobie taki preparat, na pewno depilacja się uda. Piszcie komentarze, dołączajcie emotkę ciasteczka w komentarzu, napiszcie wasze sposoby na depilację. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.